Ten podły je glut Spysiński.
Pajac, moi idole to źli ludzie.
Zanim byli niesławni. Gonciarz, Gargamel, S K K F. Ze stu innych polskich youtuberów to postaci, z którymi chciałem kiedyś się w pewien sposób zaprzyjaźnić. Z którymi chciałem, a nawet marzyłem o tym, żeby nagrać kiedyś film, a dzisiaj nagrywam film o nich. To ludzie, do których w D M-ach pisałem słowa zrobimy coś razem,
Ty, ale szczerze, tak sobie teraz, tak teraz przypominam sobie, że ja miałem, najpierw miałem dramę z Gargamelem, później coś tam pogadaliśmy, popisaliśmy i, i ostatecznie nagrał ze mną film, w sensie dograł mi się. Później byliśmy umówieni na to, że ja się dogram do niego. Czajcie, że w tym momencie kanał mógłby być w zupełnie innym miejscu, gdybym, gdyby kolejny film był na jego kanale był, był z moim udziałem. I się już dogadywaliśmy. Już było praktycznie wszystko dogadane i okazało się, że on już w, później w ogóle praktycznie przestał nagrywać. To może po prostu kolaboracja ze mną, kolaboracja, może w, wspólny film ze mną go tak zniechęcił, żeby nie nagrywać nic. No nieważne. Yy, może już się nad tym po prostu dłużej nie zastanawiamy, nie?
wierzę. A teraz ciężko uwierzyć w jakiekolwiek ich słowa. Po latach oglądania bezmyślnych filmików w internecie w końcu mieliśmy okazję się czegoś nauczyć.
Montaż ma świetny.
Poprzedni miesiąc na polskim YouTubie nauczył nas wszystkich tego, żeby nie zakładać. Nie zakładać, że jeżeli ktoś w internecie się wydaje być równym gostkiem, to w rzeczywistości też takim jest. Nie zakładaj,
Ja myślę, że poprze- tamten miesiąc nas zauczył, nau- nauczył tego, że, e, że jednak powinniśmy zakładać, e, powinniśmy zakładać kapelusz ochronny, e, a przynajmniej e, osoby niepełnoletnie w rozmowach z youtuberami powinny jakiś taki skafander ochronny, pelerynę ochronną, parasol ochronny. Co to za pajac? Jakiś pajac. Zabiłeś go, J H? Przepraszam, Gargamel.
że jeżeli ktoś robi content dla dzieci, to zysk pieniężny jest jego jedyną motywacją i przede wszystkim nie zakładać w internecie maski lewaka, obrońcy praw kobiet, moralności i L G B T, bo jak się później okaże, że nim nie jesteś, to da się ciebie wyjaśnić twoimi własnymi słowami.
No widzicie, dlatego ja na przykład nigdy nie byłem obrońcą nicze- niczego. Zawsze się do ludzi dopieprzałem yy, i na przykład jakbym miał teraz miał dramę, to by mi powiedzieli, no był śmieciem i się okazał śmieciem. Więc w sumie chyba całkiem spoko poprowadziłem swoją karierę YouTube'ową.
Po pierwsze, to facet decyduje, kiedy można, a kiedy nie można mówić. Po drugie, zamknij mordę, kobieto.
Ja natomiast nauczyłem się, że moi idole z dzieciństwa, ci, którzy zainspirowali mnie do tworzenia na tej platformie i którzy w niemały sposób wpłynęli na moje poglądy, humor, to źli ludzie. I niestety nie jest to pierwszy raz.
Niczego? Yy, dokładnie tak. Dokładnie tak.
I nie sposób nie poczuć się jak pajac, jeżeli ktoś, kto nauczył cię szacunku do kobiet i humorku, okazuje się być bezbeckim
Małący mono, bo wszyscy odśnieżają. Odśnieżają routery Vectry na pewno.
mizoginistą.
Pajac ewidentnie próbuje zrobić kanał, który jest taką trochę spuścizną po Gargamelu, z elementami, może troszkę moimi, z Zapytaj Beczkę.
Słowo spuścizna nabrało nieco bardziej gorzkiego smaku po ostatnich wydarzeniach. Nie sposób też nie czuć pewnego rodzaju żałoby, bo trochę zostaliśmy oszukani, trochę zostaliśmy zdradzeni. To trochę tak, jakbyśmy stracili przyjaciół.
Relacja parasocjalna jest wtedy, kiedy patrzysz na swojego idola i się zastanawiasz, czy bardziej byś wolał być nim, czy z nim. To wtedy, kiedy twój ulubiony youtuber patrzy na Ryana Goslinga w Drive i mówi: ej, to jestem totalnie ja, a ty potem patrzysz na niego i mówisz: ej, to jestem totalnie ja. A tak naprawdę relacje parasocjalne to jednostronne relacje z osobami znanymi. Mogą to być celebryci lub postaci fikcyjne i polegają one na
Ja miałem czasem, czasem taką sytuację, że jako, że mam fajny kontakt z widzami na live'ach, to niektórzy, no czasem zdarzają się takie sytuacje. To jest oczywiście, nie odbieram tego jako coś niefajnego, jako coś niemiłego, tylko odbieram to takie, tak trochę, trochę może nawet nie dziwne, tylko nigdy, nigdy też nie, nie, nie zgadzam się na takie propozycje, ale często dostaję informację, wie, tam ktoś tam pisze do mnie na, na Instagramie, ej Mati, dobra, to kiedy wychodzimy na piwo, nie? Ja mam takie, no, nigdy.
na tym, że jedna strona angażuje się w nie tak, jakby ta więź była realna, poświęca na nią swój czas, zainteresowanie i energię emocjonalną, natomiast ta druga strona nie ma zupełnie pojęcia o tym, że ta pierwsza istnieje. I jest to mechanizm niebezpieczny, ale też nieunikniony. Pomimo tego, że świadomie wiemy, że nie znamy tych osób w internecie personalnie, to nasz monkey brain mówi: dwukropek zamknięty nawias równa się twarz. Twarz mówi do mnie, równa się przyjaciel. Ja Tarzan, ty Jane.
Na piwo, bro, Jason pije tylko Monkey Shoulder. Dobra, z tobą zajbą mogę.
Problem w tym, że te relacje tworzymy ze zhiperbolizowaną, przeinaczoną lub zupełnie fałszywą wersją faktycznej osoby, potem jeszcze uzupełniamy brakujące informacje swoimi własnymi, bo przecież jeżeli ze swoim ulubionym influ pokrywamy się na tak wielu płaszczyznach, to pewnie też pokrywamy się na wszystkich innych i w rezultacie mamy relację quasi-przyjacielską z osobą, która de facto nie istnieje.
Oczywiście, że tak. I później masz takie, ktoś ma takie, ty, ale ty jesteś inny ten, inny, inny w internecie jesteś, a inny na żywo. To ja cię nie lubię teraz na żywo jednak. To w internecie anuluję subskrypcję, bo jednak innym człowiekiem jesteś. Ja myślałem, że ty ciągle tak mówisz. Jak, znaczy nie, ja w sumie na live'ach jestem taki jak na żywo. To możecie mnie lubić też prywatnie, nie?
YouTuberzy to zmyśleni przyjaciele, a YouTube to jeden wielki dom dla zmyślonych przyjaciół
Ale wiesz co, Mati, trochę tak jest. Tworzysz tutaj taki comfort zone, że naprawdę da się odczuć taką pseudorelację. Panda trzy trzy zero. Yy, no ja wiem, no. Moja wina. No jak zawsze moja wina.
pani Suzan. I to właśnie te wyimaginowane więzi leżą u podstaw całego problemu i afery Pandora Gate. Bo z jednej strony takie właśnie relacje doprowadzają
Na żywo nie przytnie. Nie, nie, na żywo też ma tak, tak mam, że na przykład ktoś mówi do mnie cześć i ja mam takie... I ludzie mówią, kurde, zaciął się znowu. Ej, Mati, ej, Mati, Mati, Mati. Yy, Bo ten... Bo to po prostu już, już mózg mam wyprany wektorem, nie?
Dają w ogóle do nadużyć przez influencerów swojej władzy i influensu, a potem z drugiej strony nasze reakcje jako odbiorców są tak silne i emocjonalne. Ja jestem w dość ciekawej pozycji, wydaje mi się, bo jedną nogą stoję w świecie twórców, a drugą w odbiorców. Byłem dzieciakiem YouTube'a, zachłyśnięty wizją zostania jednym z nich, jednym z YouTuberów i przyjaźnienia się z innymi. Marzyłem o zrobieniu zastępstwa w Zapytaj Beczkę, śniłem o dołączeniu do Meme Family.
Do makijaż dokładnie. Tak, ja też chciałem. Też chciałem być w Meme Family i tworzyłem nawet bardzo, znaczy nie wiem, czy bardzo podobny content. Taki content może nieco zbliżony, taki właśnie jak było komentarny, to było taki bardzo, bardzo memiczny. Ten montaż był taki e, odpowiedni, e, inaczej był taki jak na tamte czasy ludzie chcieli i właśnie taki był bardzo popularny. No i nie byłem jednak.
Oczywiście na początku ukrywałem swoje inspiracje, które były dość oczywiste, bo nie chciałem być nazwany klonem. A teraz sam jestem internetowym
Tak, ja też. Dlatego, yy, dlatego w moich starszych filmach można e, przeczytać taką, taką informację jak Inspired by albo zainspirowany przez iDubbbz, yy, Gargamel, PewDiePie i ktoś tam jeszcze. Ja jestem na przykład introwertykiem, gdy chcę pogadać z kimś mądrym, to gadam sam ze sobą. O, ja na przykład jak chcę pogadać z kimś mądrym, to nie mam z kim.
mikrocelebrytą z własnym followingiem. Więc wiem, jak to jest być fanem, który za wszelką cenę chce się kumplować z youtuberami.
Siema Malina.
Wiem też, jak to jest być tym, z którym inni obcy chcą się kumplować. Coś tam też wiem o tym, jak to jest faktycznie. Wiem, jak to jest wysyłać D M-y do swoich ulubieńców z cichą nadzieją, że odpowiedzą. Wiem też, jak to jest je dostawać. Wiem, jak niekomfortowe i nie na miejscu potrafią być i jak łatwo dałoby się wykorzystać ich nieletnich autorów, jeśli by się tylko chciało. Wiem, jak snuje się domysły na temat życia prywatnego swoich ulubieńców. Wiem też, jak niezgodne absolutnie z rzeczywistością one faktycznie są. Ktoś na przykład kiedyś myślał, że ja głosuję na konfę. I w sumie rozumiem to niezrozumienie, w końcu mój nick na YouTubie to pajac.
A ja bardzo często słyszę, że jestem lewakiem. I to nie mówi tylko tego Ela Gawin.
Więc rozumiem, <laughs> skąd myślał, że mogę być wyborcą konfy. Mało kto w pełni zrozumie i pozna samego siebie. Drugiego człowieka też do końca
Szkoda, że bez Gawiny, aram maram. Gawina może będzie później.
nigdy nie poznasz. Obcej osoby w internecie nie znasz absolutnie wcale, a jeżeli jeszcze z jakiegoś powodu twierdzisz, że znasz jego relacje z innymi randomami w internecie, to przykro mi bardzo, ale dałeś się wciągnąć w YouTube'ową
To czemu głosować na Brauna? Nieważne.
piramidę finansową. Bo to, że ludzie na twoim ekranie mają ze sobą dobrą chemię, to jeszcze nie
Widzisz lewactwo w moich oczach? Yy, to dlatego, że ja miałem kiedyś operację na oko, bo prawe oko mi zezwało. To może dlatego, wiesz? Bo lewym patrzę prosto, na prawe miałem operację, więc to lewe się bardziej yy, wyróżnia może.
znaczy, że są najlepszymi przyjaciółmi. E, tak jak w Breaking Bad na przykład. Przykładem mogą być też liczni hości telewizyjni, którzy w rzeczywistości tak wcale nie do końca się lubią. Uwaga, może teraz komuś zrujnuje dzieciństwo, no ale ponoć nawet pogromcy mitów w prawdziwym życiu nie do końca za sobą przepadali. Więc w momencie otwarcia
No, to był dla mnie szok. To był dla mnie szok jak, jak, jak cholera.
E, jeszcze za wcześnie na Gawina na trzeźwo tego nie zniesiemy. Dokładnie. Dokładnie. Tak sobie pomyślałem, że jeśli robić live'y, na których ma być Gawina, no to może faktycznie tak pod koniec, jak już ludzie będą y, praktycznie nietrzeźwi, albo tak bardzo niemrawi, albo tak bardzo śpiący, że już przymkną oko, bo mu powiedzą, dobra, już niech se gada, idę spać.
Puszki Pandory, wywoływanie do odpowiedzi domniemanych internetowych przyjaciół ludzi zamieszanych w tę aferę jest turbo słabe. To jest dokładanie stresu ludziom, którzy o tym wszystkim dowiedzieli się prawdopodobnie wtedy, kiedy wszyscy, tylko że oni dodatkowo faktycznie znali te osoby, a nie tylko sobie to uroili, więc jest to dla nich o tyle cięższe. No i tak, znali je, ale nie znali wszystkich najdrobniejszych, ciemnych szczegółów ich życia. No ale jak to? Przecież oni musieli wiedzieć. Bo co, bo wspólne środowisko, content i kilka wspólnych wystąpień publicznych to są wystarczające dowody na to, że ktoś jest super największymi przyjaciółmi w prawdziwości, mają ze sobą stały kontakt i znają o sobie wszystkie ciemne sekrety?
Pozdrawiam Marta, pozdrawiam również. Fajny film.
No to ja wam powiem z mojego influencerskiego doświadczenia, że nie. Wydaje mi się, że przykład mojej relacji z Dominikiem Bosem, który zresztą też był posądzany o to, że wiedział, ale nie powiedział, może to dobrze zilustrować. Podobnie jak z Gargamelem, Dominik i ze mną zrobił kiedyś tam jakiś kolabik, byliśmy widzeni w jednym miejscu razem, followujemy się na Instagramie, no i ktoś, a nawet jak się ostatnio dowiedziałem, mój bliski znajomy, może sobie na tej podstawie pomyśleć, że mam jakiś super bliski i regularny kontakt. A prawda jest
Tak, no. To, to, jest, to jest też prawda, że, że jak z kimś się nagra, to później niektórzy, niektórzy widzowie myślą, kurde, to oni się muszą super, super ziomkować, nie? I tak faktycznie czasem jest z Dominikiem Bosem, że ludzie mówią, kurde, a ten, a, ale wy kumplami jesteście, co? I mam takie, to znaczy, jak do niego napiszę, to mi odpisze, jak wejdę do niego na live'a, to, to się przywita, czasem obejrzy mój film, czasem obejrzę, ja obejrzę jego film, czasem on się do mnie odezwie, ale to tak, to tyle. <laughs>
taka, że ten kontakt mamy jak ten kontakt za szafą, nie? On tam jest, działa i, i wszystko w porządku, jakby lubimy ten kontakt, no ale jakoś tak nigdy nie jest po drodze, żeby tam sięgnąć i z niego korzystać. Ja wiem, że to bardzo kusi, żeby parować i shipować nasze ulubione plastikowe laleczki z internetu i powiększać naszą wyimaginowaną grupę przyjaciół, no ale chyba zdrowiej dla wszystkich byłoby się trochę zdystansować.
Mhm. Jak było z kanałem sportowym, dokładnie, to też jest, to też jest dobry przykład, nie? Że wiesz, niby się ziomkowali, niby wszystko było super i tak naprawdę wyszło szydło z wora.
Nie chcę się już z tobą bawić. Taka rada na przyszłość. Spróbujcie oddzielić twórcę od kontentu, który robi, albo artystę od sztuki, którą robi. Nie lubcie nas,
<laughs> Jestem artystą, Boże, jak ja się... Ja pamiętam, wszyscy, znaczy wszyscy, bardzo dużo osób w momencie, gdy Krzysztof Gonciarz wypuścił film pod tytułem Jestem artystą, czy tam a, a, art, artysta, artyzm, coś takiego, e, pisali, Boże, ale to cudowne, ale on się cudownie, że się przyznał. I on się tam w tym filmie popłakał i w płaczu mówił, jestem artystą. Ja się z tego śmiałem. I ludzie mówili, jak, jak możesz? Przecież jak możesz tak się śmiać? Przecież to nic, nic śmiesznego w ogóle to nie jest.
I później ludzie jednak do mnie dołączyli.
Twórców, za to, jakimi myślicie, że jesteśmy ludźmi. Jeżeli już za coś warto nas w ogóle lubić, to lubcie nas za rzeczy, które robimy.
Gabriela, zobaczysz.
Ja wiem, że w kontekście YouTube'a to się wydaje dość dziwne i wręcz niemożliwe przez to, jak często content jest bazowany na czyjejś osobowości, no ale jak się okazuje, nie zawsze. Pandora Gate to trochę takie nine eleven polskiego YouTube'a. I to dosłownie, bo jak się okazuje, preferencje wiekowe partnerek Stu to dziewięć i jedenaście. Jeżeli uważacie, że ten żart był paskudny i nie na miejscu, to okej, przepraszam.
W momencie, gdy mówimy o, o, o takim żarcie, to ja myślę, że o wiele bardziej paskudne było to, co robił Stewart. Także
Ale i tak nie był tak paskudny i nie na miejscu jak polski pingwin w łóżku z trzynastoletnim dzieckiem. I podobnie jak w przypadku nine eleven, mam nadzieję, że nigdy nie zapomnimy.
plus jeden, byczku, plus jeden.
Nie zapomnimy nigdy youtuberom tego, co zrobili i przede wszystkim mam nadzieję, że nie zapomną tego wpływacze w pozycji władzy. Zapamiętają sobie tę wielką YouTube'ową czystkę i nie zrobią w przyszłości niczego równie obrzydliwego, bo po prostu będą bali się konsekwencji. Niech ci beztroscy, odklejeni milionerzy
Na szorstko, nie wiem czy na szorstko, ale tak staram się jak najbardziej realnie, wiesz, brać życie za jajca spocone.
w końcu przestaną czuć się niezniszczalni i nauczą się, że ich czyny, które prędzej czy później wyjdą na jaw, mają swoje konsekwencje. A mają swoje konsekwencje.
Co oglądamy? Pajaca jakiegoś.
Przynajmniej dopóki istnieją YouTube'owi policjanci, którzy mają tego psa w sobie i którym po prostu opłaca się angażować w takie akcje. Chciałoby się wierzyć, że ich działania są altruistyczne, no ale niestety to wciąż tylko YouTuberzy. YouTuberzy, którzy okazali się być dokładnie tym, za co wszyscy ich kiedyś uważali. Przegrywami. Dosłownie, bo game over, chłopaki, mieliście kurwa walczyć z creeperami, a nie nimi być. You're either born to be a gamer and die a hero, or live long enough to see yourself become the villain. Serio, gdzie jest
Nic nie zrozumiałem, bo to po angielsku było.
wasz instynkt samozachowawczy? Zapomnieliście, że ten tryb gry to hardcore? Jaki to jest strzał w stopę, żeby sobie przez lata na piersi wychować widownię, która się fundamentalnie nie zgadza z twoimi faktycznymi poglądami i która ci teraz nie wybaczy, mimo tego, że jesteś w terapii. Chłopy naprawdę odpierdolą jakiś najgorszy syf, a potem będą jak: jestem w terapii.
Prostracja? Możemy zobaczyć zaraz.
I nie zrozumcie mnie źle, to jest bardzo
Ha, tak, tak, tak. To jest to odwalisz syf, a później, no wiecie, bo no, bo ja ostatnio smutny jestem i no i to dlatego tak pisałem do tych dziewczyn. A nie, spoko, jak smutny byłeś, to w porządku, nie?
dobrze, że tam
To luz.
jesteście. I ja mam nadzieję, liczę, że będziecie mieli siłę, żeby w tej terapii zostać. I zostaniecie tam tak długo, aż w końcu zrozumiecie, co zrobiliście, zaakceptujecie konsekwencje, pogodzicie się z tym i zamkniecie ten rozdział swojego życia.
Tak jest.
My wszyscy trochę musimy go zamknąć. I nie bagatelizowałbym tego, jak dla niektórych to faktycznie ciężkie będzie, bo przywiązali się, być może w jakiś sposób byli jedynie rozumieni przez swoich wyimaginowanych
A wy pisaliście kiedyś do youtuberów jakichś? W sensie tak, żeby się z chęcią taką zakumplowania, albo że chcieliście z nimi jednak większej relacji? Mocniejszej, silniejszej? Bardziej prywatnej?
internetowych przyjaciół. Teraz są rozedrgani, czują się oszukani.
Ewentualnie drugie pytanie, czy kiedykolwiek udało wam się z taką, z taką osobą internetową w taką relację wejść? Że na przykład macie teraz, teraz jesteście ziomkami.
Bo nigdy by się tego po swoich ulubieńcach nie spodziewali, ale tak patrząc z perspektywy czasu już po fakcie, czy faktycznie nie mogliśmy się tego spodziewać?
Paweł, później będziemy o tym gadać.
I mean...
No nie wiem. Wiecie co, no tak naprawdę to chyba w sumie nasza wina, bo taki Gargamel to na przykład nas wszystkich ostrzegał. On, on jakby grał w otwarte karty, w końcu sam się nazwał od czarnego charakteru z bajki dla dzieci, podkreślając dla dzieci. O stu i stu jemu podobnych aż szkoda gadać. W sumie pamiętacie, jak wszyscy kiedyś myśleli, że ej, robienie kontentu dla dzieci, jak się jest dorosłym, jest trochę dziwne. No to, to, to się okazało, że tak, to po prostu zawsze było dziwne, tylko nie wiedzieliśmy jak bardzo. Okazuje się, że w internecie, jeżeli twoim targetem
Nie no, na przykład jak, jak mamy Karolka, czy mamy na przykład Friza, no to też nie można tak, aż tak uogólniać, nie? To nie można tak, nie, nie można też tak powiedzieć, że wiecie, że jak ktoś robi content dla dzieci, no to od razu jest creepem. Tylko no, ja... Bardzo łatwo można zobaczyć, jak ten content się klika, jak bardzo, jak bardzo można na nim zarobić, jak bardzo reklamodawcy lubią family friendly content, bo od kiedy pamiętam tak naprawdę na przykład Karolek ma współpracę z Playem. I, i ta współpraca jest jakby dalej rozwijana i, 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 no i kontynu-, kontynuowana, więc, więc aż tak bym nie powiedział. Aczkolwiek tutaj mamy kilka przykładów, które jednak są wyjątkami potwierdzającymi regułę.
są dzieci, to ty powinieneś być targetem policji. Bo to się ewidentnie jakoś łączy, no jest jakby ich, ich jest za dużo. Za dużo ludzi z Minecrafta
Ja próbowałem się zakumplować swoim przyjacielem Karionelem. O proszę bardzo. I z jakim skutkiem?
okazuje się być, wiecie, ten, stopy po łacińsku. Widocznie zestaw cech, które sprawia, że chcesz być youtuberem i jakby jesteś nim i jakby dajesz radę, masz mental, żeby to wszystko utrzymać, pchać ten content w takiej ilości i w takiej jakości, to jest ten sam zestaw cech, który jednocześnie sprawia, że masz tendencję do nadużyć.
Po łacinie.
Masz parcie na szkło, chcesz mieć jakąś władzę, jakiś wpływ, jakąś sprawczość, chcesz być ważny, słuchany. No a kogo jest najłatwiej zmanipulować i wmówić mu, że jesteś po prostu większy niż rzeczywistość, że jesteś superbohaterem, że jesteś postacią z kreskówki? Dzieciom.
O właśnie, a ja na przykład mam starszą publiczność i ten. I co? Mam starszą publiczność i was też tak, też myślicie, że jestem super bohaterem? Tylko że peleryny nie mam? Czy jak, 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 jak mnie postrzegacie?
Ta popularność, wpływy, hajs, a późniejsze glow-upy trochę nam zamydliły oczy i przysłoniły to, kim youtuberzy są tak naprawdę. Piwniczakami gadającymi do kamery. Tak długo udawali kogoś, kim nie są
W sensie, że starą publiczność, w sensie, że dojrzałą i bardzo mądrą.
przed wszystkimi, że chyba sami się oszukali.
Nie chcesz wiedzieć, J H?
Zapomnieli, kto zakładał ich kanały. A prawdopodobnie często były to zakompleksione nastolatki przywdziewające maski przed grupami ludzi, których uznanie i akceptację chciały zdobyć. Udają więc artystów, feministów, strażników moralności, raperów, komików, dwumetrowych mistrzów M M A Śląska z dwudziestocentymetrowymi kutasami. W środku będąc wciąż tylko skomplikowanymi, pełnymi wad ludźmi, którzy poczuli się bezkarni i niezniszczalni, dlatego że póki co wszystko im wychodziło i się udawało i uchodziło im płazem.
Do kieszeni, tak jest, no. Batmanem?
I pewnie dalej uchodziłoby im to płazem, gdyby nie te wścibskie dzieciaki i ten durny pies. Ale youtuberzy to nie postaci z bajek, które chodzą codziennie w tym samym ubraniu
Publiczność, która sama zarabia na donate. Dlatego was tak kocham, moi drodzy widzowie. Mm, a dzisiaj są donaty świąteczne.
Zapraszam ser- serdecznie.
Przez to możemy się spodziewać każdego ich kroku i dokładnie wiemy, co będą dzisiaj robić. Choć czasem ich dwuwymiarowe awatary w internecie
Ja cię postrzegam jak Mati jako polskiego Jasona Statham'a, tylko z ładniejszymi, tylko w ładniejszych koszulach. Bardzo dziękuję.
chciałyby nam to wmówić. Może więc warto byłoby dorosnąć, zdystansować się, zdjąć ich plakaty ze ściany, a ich z
Trochę jak bliźniak tego typa ze szklanej pułapki. Bardzo dziękuję, bardzo mi miło.
piedestału, bo nie możemy być pewni tego, że nasz ukochany idol nazajutrz nie okaże się być kimś zupełnie innym. Parafrazując słowa wieszcza narodowego, krasomówcy i mojego ulubionego rapera, którego miłosne traki pisane do swojej świeżo pełnoletniej, dziesięć lat młodszej dziewczyny skipuję, bo jest mi troszeczkę niekomfortowo podczas ich słuchania. Nowy dzień to nowy plan. Chcesz oszukać siebie, no to sobie kłam. Mama mówiła, uważaj na szemranych panów. Jestem jednym z nich, więc nie ufam sobie sam. Nie ufam sobie sam. Jak mam ufać innym, jak nie ufam sobie sam? Pierwszemu nie ufam, bo go nie znam. Drugiemu nie ufam, bo go dobrze, kurwa, znam.
<laughs> Fajny film. Bardzo fajny film. Zostałem oczywiście okejkę. Ty ducha we mnie masz? Oczywiście, pajacu. E, więc odpowiadając na pytania, kogo oglądaliśmy? Jakiegoś pajaca.